Co dostanę do jedzenia, kiedy zapytam o najbardziej kaloryczną pozycję w menu? W Polsce jest mnóstwo miejsc jedzeniowych, takich jak restauracje, stacje benzynowe, pizzerie i inne. Ale gdzie znajdę najbardziej kaloryczne danie? W dzisiejszym materiale sprawdzę wszystkie te miejsca i oczywiście one biorą udział w mojej rywalizacji. Pozycja musi być taka, jaka jest w menu, bez żadnej modyfikacji. Danie musi zostać wybrane przez pracownika, a ja nic nie mogę podpowiadać. A na końcu wybieram pozycję, która otrzyma legendarny tytuł Złotej Bombki Kalorii. A zaczynamy od fast foodów i postanowiłem, że reprezentantem fast foodów będzie McDonald's. Wydaje mi się, że ten fast food jest najbardziej rozpoznawalny, najczęściej się pojawia w różnych miastach. Będzie on reprezentować wszystkie fast foody w najbardziej kalorycznej pozycji. Ja bym poprosił najbardziej kaloryczną pozycję według pana, jaka jest w menu.
Dobrze, to zapraszam.
Dziękuję bardzo. Nasze zamówionko jest już tutaj. Ach, jak pachnie. Czy drwal jest najbardziej kaloryczną pozycją z McDonalda?
Tak mi się też wydaje.
Ale pytanie, bo są różne drwale. I czy zwykły drwal jest najbardziej kaloryczny? Zasady to zasady, pracownik to zaproponował, więc to on jest odpowiedzialny za miejsce w rankingu. Mi się coś tak wydaje, że ten drwal ma około 1000 kalorii.
A mógłbyś niżej czapkę dać?
Może być?
Mhm.
906 kalorii, 51 gramów tłuszczu, 1000 kalorii nie przekroczyliśmy. Jestem ciekaw, czy w ogóle coś przekroczy 1000 kalorii. McDonald's ma to do siebie, że wszystkie pozycje są śmiało opisane kalorycznością u nich na stronie, aplikacji bądź w internecie, więc to jest duży plus McDonalda, że może sobie te kalorie po prostu obliczyć, ale podejrzewam, że będzie pełno miejsc, gdzie nie będziemy tak łatwo mogli obliczyć te kalorie, nie będą podane, więc od razu ci w tym odcinku pokażę, jak ja to robię, że obliczam kalorie praktycznie wszystkiego, co jem i śmiało mogę jeść co chcę, bo wliczam to w bilans. Kotlecik, mięsko, troszeczkę dla mnie to już jest taka przereklamowana kanapeczka, ale jak zaproponowali, nie odmówię i zjem. O kurde, mam boczek w gałce zmiany biegów, ale słony boczek, grubo. Świeży i mega tłusty. Jak na tą liczbę kalorii dostajemy bardzo mało objętościową pozycję. Zdecydowanie te ponad 900 kalorii można by spożytkować lepiej. Dostajesz jedną bułkę i tak naprawdę ona mogłaby mieć 400-500 kalorii, a ta jest napchana mega, mega ilością sera, sosów, tłustego mięsa i tłustej bułki. Wydaje mi się, że największą robotę, jeżeli chodzi o nabijanie kalorii w tym przypadku, robią sosy oraz ten panierowany serek. Czy jest warty tych kalorii? Nie jest warty tych kalorii, ale dajemy go na pierwszym miejscu. Jest na razie najbardziej kalorycznym itemem z menu. Kolejne na liście mamy sklepy ogólnospożywcze i ich reprezentantem będzie Żabka, ponieważ tam możesz dostać dużo propozycji na ciepło, zapiekanki, hot dogi i różne inne rzeczy. Dzień dobry, ja bym poprosił coś do jedzenia i najlepiej coś takiego najbardziej kalorycznego.
Kalorycznego. Nie wiem, czy kebaba, burgera, kami.
No to coś takiego, co według pani jest najbardziej kalorycznego. Dobra, i co dostaliśmy z Żabki? Mamy burgera, który Totalnie przypomina drwala. To jest kanapka wołowinier. Mega burger, to jest chyba jakaś nowość. Placek ziemniaczany, kruchy bekon, ser wędzony. Bardzo podobne do drwala, ale jeżeli chodzi o kalorie, to mamy, patrz, ułatwione tutaj sprawdzenie, jaka to jest kaloryczność, ponieważ mamy opakowanie 100 gramów, 247 kalorii, 682 kalorie w takiej bułce, czyli jest mniej niż we drwalu. Faktycznie ta bułka jest mniejsza, jest lżejsza, to też czuć, drwal był dużo bardziej ciężki. Mamy mięso, placek ten szczerze mówiąc nie wygląda fajnie, jest taki podeszwowaty, czyli tu mamy różnicę taką, że mamy placek ziemniaczany i on faktycznie odejmuje sporo kalorii. A sosy trochę amerykańskim mi to pachnie. Czuć właśnie jakąś kapustę.
Jest cebula?
Szczerze mocno średnie. Drwal 4 razy lepszy niż to. I wolałbym dołożyć 300 kalorii i zjeść drwala. Nie wiem, czy zdążymy dzisiaj nagrać wszystkie pozycje, więc możliwe, że ten odcinek przedłuży się. Już w ten czwartek, 19 grudnia, odbędzie się szósta kolejka Ligi Konferencji i z racji tego, że Betclic jest partnerem tego odcinka, to przedstawię Ci moje typy na tę kolejkę. Zanim zaczniemy, to pamiętajcie, że w Betclicu nadal obowiązuje oferta gry bez podatku, codziennie na wszystkie sporty przez całą dobę. Tutaj widzicie mój kupon i postanowiłem, że znajdą się w nim 3 spotkania. Oczywiście nie obyło się bez polskiego akcentu, ponieważ i Jagiellonia, i Legia mają wtedy swoje mecze i większą szansę upatruję tutaj w meczu Jagiellonii, więc na nich postawiłem. Drugie zdarzenie to wygrana Fiorentiny oraz trzeci mecz to remis lub wygrana FC Kopenhaga. Takie są moje przewidywania na szóstą kolejkę Ligi Konferencji. Szczegółowe informacje na temat kodu CHEF, który możecie wykorzystać przy rejestracji, oraz gry bez podatku znajdziecie w opisie tam na dole. No i pamiętajcie, że obstawiać możecie jedynie jeżeli jesteście pełnoletni. Róbcie to odpowiedzialnie i z głową, traktujcie to jako formę rozrywki, aby lepiej oglądało się wydarzenia sportowe. A tymczasem nie przedłużamy i powracamy do odcinka. Jeżeli chodzi o stacje benzynowe, to postanowiłem wybrać stację BP, ponieważ tam jest ta selekcja Makłowicza, więc myślę, że smakowo i kalorycznie tam będzie dobrze. I co mi zaproponowali? Gorącą kanapkę z kurczakiem. Zobacz, jaka ciepła.
Ej, no.
Jest cieplutka. Koszt takiej kanapki 21,90. Moim okiem wydawałoby się, że były tam bardziej kaloryczne opcje, ale tak mi zaproponowali, więc tak sprawdzimy. Dobra, mamy pozycję, bierzemy sobie wagę. Jak zapakowane, klasunia, cieplutkie jeszcze, zoba!
Wow, jaki pokecik.
Ej, ładnie to wygląda, no. 360 gramów, bułka sezamowa, mamy sałatę, mamy ogórka, mamy pomidora, jest prażona cebula, jest kurczak. Ja bym to szczerze mówiąc wliczał jako Subway, czyli to będzie miało około 480 kalorii. Ale szczerze mówiąc 100 kalorii podwyższam, nawet 150, ponieważ mamy prażoną cebulkę, mamy bułkę cięższą i z sezamem, no czyli liczmy 600 kalorii maksymalnie. Więc na razie McDonald's Steel na pierwszym miejscu.
Jakby to powiedział pan Makłowicz, fiu, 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 ekstra. Oprócz sosu barbecue, czuć tutaj też sos serowy. On nadaje delikatności, kremowości i takiego neutralnego smaku, a barbecue podbija. Prażona cebulka bardzo fajnie się tutaj sprawdza jako taki podkręcacz smaku. Najbardziej mi to smakuje z wszystkich, ale smaku niestety tutaj nie oceniamy, ale warto o nim wspomnieć. Mamy kolejny dzień, właśnie zmierzamy, żeby odhaczyć restaurację i jej przedstawicielem będzie sphinx. Wybrałem Sfinksa, ponieważ wydaje mi się, że tak ogólnopolsko to jest najbardziej pojawiająca się restauracja w Polsce, gdzie każdy będzie mógł spróbować. Każdą tą kategorię starałem się wybrać w ten sposób, żeby każda kategoria była do odwiedzenia w praktycznie każdym większym mieście, żebyś ewentualnie mógł sobie sam potestować, żebyś mogła sobie sama potestować te najbardziej kaloryczne perełeczki, o ile będą dobre. Mamy tutaj przygotowaną propozycję od Sfinksa. Szczerze mówiąc, tak bardzo liczyłem, że będą żeberka, bo wydawało mi się, że z całej tej karty, którą sobie tam przeglądałem, to żeberka to jest najbardziej kaloryczna opcja, która tam była. No ale niestety zasady mówią, że nie mogę podpowiadać pracownikowi, który mnie obsługuje. No i czekałem, co mi zaproponują. Szarmę. Kurde, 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 a chciałem żeberka. No to mamy tutaj danie za 32 zł. Dostaliśmy półksiężyce tutaj jako opcję dodatku do mięsa. Oczywiście jest bułeczka, osobno mamy suróweczkę i danie główne. Oszacujemy sobie kaloryczność, no bo to tutaj jest najważniejsze. Plus minus ci powiem, ile to ma. Według tego, co obliczyłem, cały ten talerz razem z sosami może mieć około 1385 kalorii, czyli praktycznie 1400 kalorii tu mogę mieć. Myślałem, że tu będzie dużo, dużo mniej. Obliczałem to tak, że wziąłem standardowe makrosy w apce do liczenia kalorii z szarmy. To wliczałem jako frytki, ponieważ są to cząstki ziemniaka według mnie smażone na oleju, bo czuć, że są w środku nasiąknięte. To wliczałem jako bułkę, a surówka jako standardowa surówka. I sosy po 30 gramów mamy ketchup oraz dwa sosy tłuste na podstawie takiego majonezu. Nie spodziewałem się, że aż tyle kalorii to może mieć. Zobaczmy, czy będzie warto. Szarma. Suróweczka. Okej, najmniej kaloryczna z tego wszystkiego. Taki standardzik obiadowy, bo mamy białą, fioletową, taki miks kapusty z marchewką. No i szarma. Zobacz, tłuste mięsko. Ta przyprawa w tej szarmie taka jest orientalna, troszeczkę gumowatej konsystencji jest to mięso. Dawno tego nie jadłem i tak nie pamiętałem tego smaku, ale no myślę, że jakbym szedł, to bym wybrał opcję z kurczakiem, ale ona zdecydowanie byłaby mniej kaloryczna. No i tutaj półksiężyce. Odpalam sosy, żeby jeszcze tutaj przykalorycznić. Biały, keczupowy. To jest taki miks. To jest w ogóle mój ulubiony sos z Sfinksa. Bęk mięsko do sosiku. I odpalam jeszcze bułę.
Tej, powiem ci, że wszystkie sosy Sfinksa są na petardzie. Ten, ten i ten, każdy ma swój klimat. Ten najsmaczniejszy. Drugie miejsce dałbym czosnkowy, trzecie miejsce ten pomidorowy, ostry, ale jeżeli chodzi o kaloryczność, to Sphinx wjeżdża na topkę. Jestem ciekaw, czy faktycznie, jeżeli byłyby żeberka do wyboru, to czy by jeszcze bardziej podkręciły. Nie spodziewałem się, że to będzie miało aż tyle kalorii. Reprezentantem cukierni kawiarni jest Starbucks. Postanowiłem wybrać to miejsce, ponieważ no jest to chyba najbardziej taka znana cukiernia, kawiarnia, jeżeli chodzi o dostępność w Polsce. Widziałem tam mnóstwo rzeczy, co mieli. Mieli bajgle, mieli croissanty, ciasta i liczyłem najbardziej na jakiś kawałek potężnego ciasta. W ogóle aż przez myśl mi przeszło, czy ktoś mi nie zaproponuje całego tortu. To byłoby petarda, że dostajesz cały wielki tort. A co dostałem? O kurde, patrz to! Łapa w sosie! <laughs> Uuu, bajgiel. Bajgiel z sosem, zobacz, tego sosu nie żałowali. Sos, jest jajko, mamy bekon, boczek. Ja pierdzielę. Dobra, sprawdzam wagę szybko, ile to ma. 165 gramów waży ten bajgiel już przygotowany. Pokażę ci to, pies na odcinkach jest zawsze pode mną i patrz, Pankuś jest tak wpatrzony, patrz. Zjadłbyś sobie bajgla? Oblicz mi kaloryczność bajgla, który ma 165 gramów. Jest w nim sporo sosu majonezowego, mamy dwa plastry boczku, jest rukola i jest jajko.
Bajgiel 250 kalorii, majonez to około 100 kalorii, dwa plastry boczku to około 80 kalorii, jajko na twardo 70 kalorii, rukola to niewiele, jakieś 5 kalorii. Razem to około 505 kalorii.
Tak, a czy wziąłeś pod uwagę to, że bułka bajgel jest ciemnoziarnista, jest dodatkiem ziaren takich jak słonecznik, płatki owsiane i nasiona lnu?
Pełnoziarnisty bajgiel to około 300 kalorii. Dodatek ziaren, jak słonecznik czy len, może dodać kolejne 50-70 kalorii, czyli całość może wynieść około 600-620 kalorii.
620 kalorii, czyli zaokrąglimy. Ja zawsze robię tak, że jak jem gdzieś, stołuję się na zewnątrz, to zawsze zaokrąglam w górę. Naszego rankingu tutaj na topkę to nie wejdzie, ale zobaczmy, jak będzie smakowało to 620 kalorii. Ale tego sosu jest wciul. Zobacz, wypływa ten sos. Tylko że powiem ci, że to jajko to nie jest w całości, tylko ono jest pokrojone tutaj, to jest taka jakby sałatka jajeczna. Pracownicy danych placówek nie wybierają takiej najbardziej typowo kalorycznej opcji, tylko właśnie sugerują się tym, że jak coś jest objętościowe, to będzie również kaloryczne. A nie do końca tak jest. Dobra, to przechodzimy teraz do tego Chińczyka. Jaki kolor światła do Chińczyka? Żółty. Dobra, zważymy porcję. Problem tam był taki, że przyszedłem i zapytałem, co będzie najbardziej kaloryczne. Tak jak się spodziewałem, było z kurczakiem czy z makaronem. W końcu dostałem jakieś danie, ale mam wrażenie, że pan sprzedawca zupełnie nie ogarnął, o co mi chodzi. Porcja naprawdę sowita. Zobaczymy, co dostaliśmy tutaj. Chłopie, zoba. Kurczak, kurczak, tłusty palce, kurwa lepkie. Zoba, jaka porcyjka. Chłopie, 220 kurczaka z sosem, a tu mamy reszty makaronu, ile? 220, 995 kalorii to ma, 1000 kalorii prawie, 67 białka, 60 fatu, 4,4 węgle, 1000 kalorii w takim posiłku, nie spodziewałbym się, serio. Ktoś je taki talerz i ma połowę dnia już z głowy. Jesz takie dwa talerze, masz 120 białka I 2000 kalorii. Ty, to może to jest klucz do długowieczności. Dwa talerze chińskiego żarcia, to 120 białka, jeszcze popijać se szejka i jest petarda. Spoko, taki limonkowy posmak, co jest dobre. Opcjonalnie widziałem, że tam do wyboru był ryż. I ciekawe, co by było bardziej kaloryczne. Kurde, mi się wydaje, że ryż. Bo ryż smażony wsiąka więcej tłuszczu. I mi się wydaje, że to by przewodziło jeszcze więcej. Jeszcze więcej fatu. Ale powiem Ci, że bardzo, bardzo smaczne. Pod względem smaku na pewno lepsze niż sphinx. I też tańsze, ponieważ chyba to kosztowało 25 zł. Polecajka. Przy takim żarciu pora na gastro, żeby pobudzić trawienie. Twoje zdrowie. I od razu dzienna porcja kreatynki, miareczka, 5 gramów dziennie. Pamiętaj, kod iifym na sklepie na każde, oddaję Ci rabacik, więc jak coś kupujesz, to tylko z kodem iifym. Kolejna kategoria, którą sobie przerabiamy, to jest piekarnia. Poszedłem do Piskorskiego i poprosiłem o najbardziej kaloryczną rzecz. Ciężka, mega ciężka rzecz. A co to jest? Zobacz. Zobaczymy, ile ma gramów. Rogal świętomarciński. Faktycznie to może być jedna z bardziej kalorycznych rzeczy. 257 gramów, 1229 kalorii.
No mówiłam, chłopie.
Jak to jest możliwe? 1229 kalorii. 150 kalorii zabrakło, żeby pobić Sfinksa, czyli gdybyśmy tam nie dołożyli sosów, no to byłoby praktycznie tyle samo. Czaisz? Sphinx minimalnie wygrał. O kurde, ale zobaczmy, jak to będzie smakować. Zobacz, przekrój. To wygląda dużo lepiej niż te rogale świętomarcińskie w supermarketach, które testowałem.
No to prawda.
Tak jak ogólnie za tym rogalem świętomarcińskim nie przepadam, no to to naprawdę smakuje. Świeżo i ze smakiem. Czy to jest standardowe, żeby orzechy włoskie były na górze? Robi robotę, jest klasa, 150 kalorii zabrakło.
Co to jest?
Włos.
O
Włos w tym, patrz.
To nie jest włos. To jest coś plastikowego.
A co to jest? O kurde, w rogalu. Nie wiem właśnie, coś plastikowego, no. Na liście rzeczy, które musimy jeszcze dzisiaj kupić, jest pizza oraz kebab i postanowiłem wybrać Domino's Pizzę, czyli pizzerię, która jest sieciówką i myślę, że jest dosyć popularna w Polsce. Myślałem jeszcze nad Pizzą Hut, ale w Pizzy Hut robiliśmy już wszystko, więc wydaje mi się, że to byłoby bez sensu brać znowu Pizza Hut, bo byłaby po prostu za duża powtarzalność. Wbijam i zobaczymy, co najbardziej kalorycznego dostaniemy z Dominosa. Dobra, więc pizzunia załatwiona. Kurde, jak to się prezentuje, Mordini. No to teraz wszystko się rozstrzygnie. Lecimy! Wadzia. Kurde, bym wylał. No, mam refleks. Wow, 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 wow. Look nice. O właśnie, teamwork. Teamwork. Ile waży pizza? 1243 gramy. To jest pizza extra vagiana. Kiełbasa pepperoni, mozzarella podwójna, szynka, cebula, pieczarki, papryka, wołowina, czarne oliwki. Ile kalorii ma 1235 gramów extra vagina z Dominos? Pizza extra vagina z Dominos Pizza dostarcza 3087 kalorii. To ma. 3087 kalorii. Ja pierdzielę. Trzy koła. Najbardziej dopasiona pozycja z menu.
Czuć kalorii, to jest wuchta. Tej, czuć to mega. Jest bardzo dobra. Mega dużo smaku, mega dużo mięsa. Czuć też tu dużo tłuszczu, ale to przewodzi naprawdę mega smak. Wow. Smakowo chyba to też jest najlepsza pozycja z wszystkich. Mega dobra. W ostatnich dniach naprawdę w moim życiu pizzy było potąd, ponieważ wszystko z Pizzy Hut. Co chwilę jakieś pizze wjeżdżały również ostatnio. I teraz znowu wjeżdża pizza, ale powiem ci, że naprawdę to jest moja bajka. Pizza, mój ulubiony fast food. Odpalam kolejny kawałeczek i wjeżdżam grubo. Został nam tylko jeszcze kebab. No to załatwiamy ostatnią pozycję. Kebabik wjeżdża. Bafra kebab. To moja opcja, jeżeli chodzi o wybranie przedstawiciela kebabowych światów. Myślę, że jest tych punktów najwięcej w Polsce i po prostu jest to najbardziej znana sieciowa. To co, wbijamy i zobaczymy, co tam będzie najbardziej kalorycznego. 36,90. Dostaliśmy jakąś opcję dorąbaną. Czekamy i wracamy na chatę. Wow! To wygląda naprawdę ciężko. Sprawdzamy tego ziomeczka, ile on waży. Myślę, że ta folia dużo nie powiększy tej wagi. 650 gramów. 640 gramów kebaba. Powiem wam, że AI jest spoko do obliczania kalorii. 1600 kalorii! To może mieć.
Co?
To jest możliwe, ponieważ tam jest ser i tłusta wołowina. Tu mamy dorąbaną tortillę i wygląda to tak. No powiem ci tak, trochę gumowaty ten placek. Ta dorąbana tortilla, co ona ma? Ona ma prażoną cebulę, ciągnący się ser, pikle, sos barbecue. Dali mi sos czosnkowy. Ten ser, który jest tutaj, on już zdążył tutaj wystygnąć. Dla mnie taki jest po prostu trochę zamulający. Według mnie jest troszeczkę inny posmak tej wołowiny niż był kiedyś i tamten mi bardziej smakował. Ten jest taki orientalny. Oficjalnie legendarny tytuł złotej bombki kalorii zdobywa Pizza Vagina z Dominosa.